It's alright. Hush.
Ja już nagrałem o tym program, gdzie są takie plany emerytalne I K E I K Z E. I teraz jeżeli te obligacje będziesz nabywać, myślisz długoterminowo, w ramach tych I K E I K Z E, to nie zapłacisz w ogóle podatku Belki. Czyli zaoszczędzisz te dwadzieścia procent, które przed chwilą, jak omawialiśmy, zjadały ci część zysku z tych lokat, które były w tych bankach. Nawet na stronie obligacji skarbowych, jak widzisz, tutaj na dole jest możliwość utworzenia sobie takiego konta I K E obligacje lub I K Z E obligacje. Mówiłem tam w tym programie, więc możesz tam posłuchać, czym one się od siebie różnią. No i wtedy po prostu wpłacasz sobie takie kwoty, jakie chcesz i jakby automatycznie na twoim koncie są zamieniane na te obligacje. Ta kwota, którą płaciłaś czy płaciłeś, pojawiają się nowe obligacje. Między tymi obligacjami są jeszcze różnice. Różnice są dosyć istotne, ponieważ obligacje dziesięcioletnie i rodzinne są obligacjami tak zwanymi akumulacyjnymi. To znaczy, że naliczone co roku odsetki same doliczają się do e, wartości tych obligacji, w związku z tym podwyższają ich wartość i od tego narastają kolejne odsetki, które tym razem narastają od odsetek już. Czyli tutaj się pojawia coś takiego, co się nazywa procentem składanym. Oczywiście, jeżeli ty masz lokaty i to, co na lokatach dostaniesz odsetki, zreinwestujesz, czyli założysz kolejną lokatę z tymi powiększonymi pieniędzmi, to też działa procent składany, bo procent składany polega na tym, że do każdego naliczony, każdy naliczony procent dodajesz do kwoty podstawowej i następne odsetki rosną już od kwoty podstawowej i od odsetek, które ci urosły. I teraz w przypadku tych obligacji akumulacyjnych, to samo będzie przy E T F-ach, o których powiem też za chwilę. Same się jakby naliczają te odsetki, doliczają do tego i uwaga, nie płacisz podatku Belki, nawet jeżeli nie masz I K E. Płacisz dopiero na samym końcu, ale od kwoty, która już urośnie od większej kwoty podstawowej. Natomiast w przypadku czteroletnich tych obligacji, no to tutaj one są dystrybucyjne, czyli co roku dostajesz tą swoją dywidendę, czyli te swoje odsetki, ale już pomniejszone o podatek od zysków kapitałowych, więc możesz reinwestować, ale już podatek zapłaciłeś, czyli inwestujesz po opodatkowaniu, a w przypadku dziesięcioletnich inwestujesz przed opodatkowaniem. I to jest drugi instrument, który chciałem Ci polecić do inwestowania. Zanim przejdę do takich zbiorów, no to muszę Ci wyjaśnić o akcje. Czym są akcje? No generalnie każdy chyba słyszał, czym są akcje. Niektórzy sobie domyślnie jakoś wyobrażają, czym te akcje są, ale żeby przybliżyć trochę, zanim zaczniemy o nich tu szerzej mówić, no to powiem, że akcji w ogóle jest wiele rodzajów, ale my będziemy mówić tylko o akcjach dostępnych na giełdzie, gdzie je kupujesz po prostu akcje zwykłe. Akcje to są twoje udziały w tej firmie, czyli wyobraź sobie, że nie wiem, znasz firmę, obok ciebie jest spółka akcyjna albo spółka z o o, masz w niej udział, twój kolega jest szefem i jak firma zarabia, to ty dostajesz część pieniędzy. W ten sam sposób, jeżeli kupisz na giełdzie akcje, to stajesz się w tym ułamku, który kupiłeś, współwłaścicielem tej firmy, której akcje kupiłeś.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.